W życiu każdego człowieka, każdej społeczności świętowanie odgrywa bardzo ważną rolę. Pomaga odnaleźć równowagę, zauważyć to, co mamy najważniejszego, bo świętujemy to, co dla nas ważne. Rocznice, wydarzenia, sukcesy, awanse, jakieś zmiany. Święta łączą się zwykle z przeszłością, ale są też okazją do wybiegania myślami ku przyszłości. Nade wszystko związane są jednak z teraźniejszością. Z ludźmi, z którymi wspólnie świętujemy i z otoczeniem, w którym odbywa się dana uroczystość. Tak jest również z ustanowionym 16 lat temu świętem województwa. Nawiązuje do przeszłości, ważnej dla nas rocznicy, do przyszłości, ale przede wszystkim do tu i teraz. Święto województwa, jak każde święto, ma swoje rytuały. Takim rytuałem jest coroczna uroczysta sesja sejmiku. Szanowni Państwo radni, nie zdążyliśmy się jeszcze dobrze poznać w czasie sesji merytorycznych, a już przyszło nam się spotkać podczas uroczystej sesji sejmiku. Wspólną pracę będziemy mieli jeszcze 5 lat, a ludzie poznają się również podczas wspólnego świętowania. Podniosła i radosna atmosfera święta zbliża do siebie wszystkich w nich uczestniczących, wytwarza między nimi poczucie wspólnotowości, jedności, sprzyja integracji i nawiązywaniu pozytywnych, przyjaznych relacji. Od samego początku staramy się, by w czasie święta województwa celebrować wspólnotę. Dlatego każdego roku włączamy w nasze obchody wszystkich, którzy z naszym województwem się utożsamiają. Przedstawicieli innych samorządów, grup społecznych, uczelni wyższych, władz państwowych, hierarchów Kościoła, a przede wszystkim mieszkańców wszystkich miast i gmin naszego regionu. Niech wspólnie obchodzone święto województwa będzie wyrazem naszego lokalnego patriotyzmu i solidarności. W tym roku powróciliśmy do Bydgoszczy. Świadomie użyłam słowa powróciliśmy. Co roku 7 czerwca organizujemy sesję w jednej z trzech stolic byłych województw sprzed reformy administracyjnej, której 25-lecie przypada w tym roku. I każdego roku, kiedy przenosimy się z Torunia do Włocławka, a w następnym roku z Włocławka do Bydgoszczy, mam takie poczucie, że do tych miast po prostu wracamy. Sejmik Województwa Kujawsko-Pomorskiego, choć na co dzień obraduje w Toruniu, chce być blisko wszystkich miejscowości naszego regionu, mieszkańców wszystkich okręgów, które jako radni w samorządzie województwa reprezentujemy.
Jest to też działanie tak zwanego genius loci, czyli ducha miejsca. Każde miasto, jako dom człowieka, ma swojego niepowtarzalnego ducha, nie zawsze w pełni wyczuwalnego dla zabieganych i zatopionych w codzienności mieszkańców, ale uchwytnego dla osób, które do tego miejsca przyjeżdżają. Obojętnie, czy są tutaj pierwszy raz, czy wracają po dłuższej nieobecności. Oni uważniej przyglądają się takiemu miastu i jego obywatelom, którzy tworzą w sposób świadomy lub nie wspólnotę. I Bydgoszcz też ma swoje genius loci, które my, przyjeżdżając tutaj co 3 lata z okazji Święta Województwa, wyraźnie wyczuwamy. Z całą pewnością wyczuwał też je Jan Paweł II, który w 1999 roku przybył do Bydgoszczy, by spotkać się z blisko 700-tysięcznym tłumem oczekujących na niego wiernych. W tym roku obchodzimy 25. rocznicę pielgrzymek Jana Pawła II do naszego regionu, Torunia i Bydgoszczy. Tu zatrzymajmy się przez chwilę przy słowie. Definicja tego słowa zawarta w słowniku języka polskiego to wędrówka do miejsc świętych. Czy zatem słusznie określamy wizyty Jana Pawła II w naszym kraju i regionie pielgrzymkami? Albo znana nam ze słownika definicja słowa pielgrzymka jest niepełna, albo coś w tym jest, że absolutnie każde miejsce na ziemi może być święte. I ma swoje genius loci, jest dla niektórych miejscem niezwykłym i świętym. Jan Paweł II, nazywany papieżem pielgrzymem, każdą wizytę rozpoczynał od tego, że klękał i całował ziemię. Tym gestem wyrażał miłość do ziemi, do miejsca, do którego przybywał i szacunek dla jego mieszkańców, którym chciał nieść pokój i nadzieję. W tym znaczeniu każde miejsce jest święte, więc podróż do każdego miejsca na ziemi może być rozumiana w takim szerokim znaczeniu jako pielgrzymka. Pielgrzymowanie to dobrowolnie podejmowany trud, przez który pokazujemy światu, że wybraliśmy określone wartości, którym chcemy służyć. Pielgrzymki papieskie płynęły jak rzeki, w których każdy uczestnik był z jednej strony sam obok innych i zarazem stawał się ciałem, społecznym organizmem, wspólnotą przenikaną jednym prądem życia.
Przed pontyfikatem Jana Pawła II nigdy wcześniej papieże nie wyjeżdżali ze stolicy apostolskiej tak często jak on, który z podróży po całym świecie uczynił jeden z najważniejszych elementów pełnienia godności głowy Kościoła. Odbył 104 podróże apostolskie, odwiedził 129 krajów, w tym Polskę, do której wracał aż 9 razy. Jego pielgrzymki do Polski oprócz wymiaru religijnego miały wymiar patriotyczny. Pokazywały światu, że Polska żyje i żyć będzie. Jego przyjazdy, zwłaszcza te w czasach PRL-u, miały szczególne znaczenie dla polskiego społeczeństwa. Dodawały mu siły i odwagi w walce o demokrację i prawa obywatelskie. Żeby wyruszyć w jakąś podróż, trzeba się do niej przygotować, również psychicznie i mentalnie. Pielgrzymować to znaczy najpierw umieć ryzykować, zdecydować się ryzykować, zdecydować się wyruszyć. Przygotowuje się jednak nie tylko ten, kto przyjeżdża, ale również ten, kto wita, kto przyjmuje w swoim domu gościa. A papież Jan Paweł II to wyjątkowy gość, na którego czekały tłumy. W Bydgoszczy 25 lat temu papieża Polaka witało blisko 700 tysięcy wiernych. Tego samego dnia w oddalonym niespełna 50 kilometrów od Bydgoszczy Toruniu słuchało go 300 tysięcy osób. Dla władz miasta przygotowanie tej wielkości i rangi wydarzenia było nie lada wyzwaniem i trzeba było ogromnej determinacji i odwagi, by temu zadaniu podołać. Nie tylko godnie przyjąć wspaniałego gościa, ale również zapewnić jemu i tysiącom wiernych bezpieczeństwo i komfort. Do dziś wielu uczestników tych spotkań w 1999 roku podkreśla ich ogromne znaczenie w ich życiu. A to wszystko dzięki zaangażowaniu, profesjonalizmowi, talentowi organizacyjnemu ówczesnych prezydentów Bydgoszczy i Torunia. Sejmik Województwa Kujawsko-Pomorskiego postanowił wyróżnić Romana Jasiakiewicza, ówczesnego prezydenta Bydgoszczy, i Wojciecha Jerzego Grochowskiego, ówczesnego prezydenta Torunia, odznaką honorową za zasługi dla województwa kujawsko-pomorskiego, za ich odpowiedzialną pracę na rzecz mieszkańców obu miast i całego regionu. Jak już powiedziałam, przyjęcie Jana Pawła II i wiążący się z tym przyjazd do regionu tysięcy wiernych z całej Polski wymagał od wszystkich, którzy byli zaangażowani w przygotowanie tych wydarzeń, sporej odwagi. Dziś też potrzebujemy odwagi, by bronić wartości. Nasz region wybrał świętego Jana Pawła II na swojego patrona i naszą misją jest promowanie wśród mieszkańców województwa jego dziedzictwa duchowego i intelektualnego.
A także budowanie naszej regionalnej tożsamości w oparciu o prezentowane przez niego uniwersalne wartości. Od tego roku ważnym elementem tej misji będzie przyznawanie Nagrody Kopernikańskiej Fides et Ratio, której pierwszym laureatem został kardynał Grzegorz Ryś. Nagroda, której inicjatorem jest marszałek województwa kujawsko-pomorskiego Piotr Całbecki, będzie przyznawana ludziom nauki i kultury, którzy swoją działalnością i życiem realizują dewizę w połączeniu wiary z rozumem, które stanowią dwa skrzydła, na których duch ludzki unosi się ku kontemplacji prawdy. Media na całym świecie, komentując entuzjastycznie w 1978 roku wybór Karola Wojtyły na papieża, podkreślały wagę i odwagę tej decyzji. Pisano, że przez swoje pochodzenie lepiej niż inni rozumie rzeczywistość współczesnego świata, że wie, co znaczy walczyć o wiarę, wolność i życie. Nasz naród pozbawiony przez 123 lata swojego kraju, a potem po II wojnie światowej wolności, przetrwał dzięki wspólnym wartościom, umiłowaniu polskiej tradycji, kultury i odwadze, która pozwalała naszym przodkom wciąż na nowo podejmować ryzyko walki i sprzeciwu. W tym roku obchodzimy w naszym województwie Rok Kobiet Odważnych. Cieszę się, że w przestrzeni publicznej coraz więcej mówi się o odwadze w kontekście kobiet. Dawniej kobiety rzadko pojawiały się w roli bohaterek pierwszoplanowych, a odwagę przez setki lat mylono z męstwem. A przecież odważni w naszej historii byli nie tylko ci, którzy chwytali za broń i walczyli, ale również ci, którzy pielęgnowali język polski i kulturę, którzy wychowywali kolejne pokolenia. Bo odwaga to nie tylko męstwo. Odwaga to również szczerość, otwartość, dzielenie się swoją opinią, odpowiedzialność, zdolność do pokonywania przeszkód i mierzenia się z nowymi wyzwaniami. To także umiejętność proszenia o pomoc, a nawet przyznawanie się do strachu i błędu. Jednak zawsze, bez względu na to, jak pojmujemy odwagę, przynosi ona nam wewnętrzny spokój i szczęście, choć często wiąże się z odłożeniem na bok własnych interesów. Mówiąc w Bydgoszczy o odwadze, nie sposób przy tej okazji nie wspomnieć o odważnych bydgoszczankach, które na przełomie XIX i XX wieku prowadziły ożywioną działalność społeczną, oświatową i patriotyczną, podtrzymując tożsamość narodową polskiego społeczeństwa. Nie było to łatwe w mieście, w którym Polacy w 1919 roku stanowili zaledwie 17% ogółu mieszkańców, a Bydgoszcz stanowiła główny niemiecki ośrodek administracyjny i wojskowy na wschodzie.
Warto też wspomnieć o odważnych bydgoszczankach, które zaangażowały się w działalność powstańczą. Stefanii Tuchołkowej, Wincentynie Teskowej i Apolonii Ziółkowskiej. To one w 1918 roku stanęły na czele zakonspirowanej komórki przy Polskiej Radzie Ludowej w Bydgoszczy, zajmującej się rekrutacją ochotników do walki w Powstaniu Wielkopolskim. Nie tylko prowadziły ewidencję powstańców i pracowały w punktach rekrutacyjnych, ale również organizowały zakup broni i żywności dla walczących, organizowały inne kobiety do przerabiania mundurów, pełnienia funkcji łączniczek i gończyń, a także do opieki sanitarnej i medycznej dla rannych powstańców i przewożonych do Bydgoszczy jeńców. Odważnie przygotowywały zaplecze dla tych mężczyzn, którzy szli z bronią w ręku walczyć o wolność ojczyzny. Odważnych kobiet w Bydgoszczy i w całym województwie kujawsko-pomorskim jest o wiele więcej i nie sposób ich wszystkich przy tej okazji wymienić, a część z nich nie jest nam nawet znana z nazwiska, bo odważne są również te kobiety, które na co dzień walczą z przeciwnościami losu. Żony, matki, córki, pracownice, studentki, uczennice, działaczki społeczne i aktywistki. W tym roku obchodzimy bardzo ważnych dla naszego województwa, ale również dla całego kraju rocznic. 25. rocznicę przyjęcia Polski do NATO i 20. rocznicę przyjęcia Polski do Unii Europejskiej. To pierwsze wydarzenie, przystąpienie do Traktatu Północnoatlantyckiego, miało szczególne znaczenie dla Bydgoszczy, która stała się nie tylko polską, ale i europejską stolicą Paktu Północnoatlantyckiego. W Bydgoszczy mają swoją siedzibę kluczowe jednostki w strukturze NATO, takie jak Centrum Szkolenia Sił Połączonych, które dokładnie rok temu podczas uroczystej sesji Sejmiku we Włocławku otrzymało nasze wojewódzkie wyróżnienie Stella Copernicana. Trzeci Batalion Łączności NATO, Centrum Eksperckie Policji Wojskowych NATO oraz Jednostka Integracji Sił Sojuszu Północnoatlantyckiego. W odpowiedzi na sytuację za naszą wschodnią granicą w mieście nad Brdą powstaje też nowa jednostka połączone Centrum Analiz Szkolenia i Edukacji NATO Ukraina. To wszystko daje nam, mieszkańcom województwa kujawsko-pomorskiego, ale nie tylko, również mieszkańcom Polski, Europy Środkowej, poczucie bezpieczeństwa, tak potrzebne zwłaszcza teraz, w obliczu agresywnej polityki Rosji. Oba wydarzenia, zarówno wstąpienie do NATO, jak i do Unii Europejskiej, całkowicie zmieniły sytuację polskiego społeczeństwa, które czuje się o wiele bezpieczniej, a od czasu wejścia do Unii stało się nie tylko bogatsze, ale i bardziej otwarte, dumne i wykształcone. W tym roku obchodzimy jeszcze jedną rocznicę, 25-lecie samorządu województwa. Choć wiele osób już tego nie pamięta, zmniejszenie liczby województw, nadanie im nowej roli i zadań było niełatwą decyzją, wywołującą wiele protestów i kontrowersji, również w przypadku naszego regionu. Po tych 25 latach jasne jest, że to właśnie ten szczebel administracyjny. Województwa stały się liderami rozwoju w naszym kraju. Decyzje władz wojewódzkich dużo rzadziej przyciągają uwagę ogólnopolskich mediów, niż rządowe, ale prawdą jest, że to one w znaczący sposób wpłynęły na to, jak wygląda dziś Polska. I to nie tylko w centrum czy w dużych miastach. Przez 25 lat wszystkie nasze miasta już się wypiękniały pod każdym względem. Województwa odegrały również i odgrywają nadal kluczową rolę w zarządzaniu funduszami Unii Europejskiej. Szanowni Państwo, w swoim dzisiejszym wystąpieniu przypomniałam Państwu wiele rocznic, które obchodzimy w 2024 roku. Mamy co świętować, ale mamy też nad czym pracować. Rozpoczynamy właśnie siódmą kadencję. Przed nami wiele wyzwań. Z częścią z nich zmagaliśmy się już w latach poprzednich. Należą do nich zachodzące w społeczeństwie niekorzystne zmiany demograficzne i konieczność zapewnienia właściwej opieki dla osób niesamodzielnych, czy, co leży mi szczególnie na sercu, wzmocnienie opieki psychologicznej, szczególnie dla dzieci i młodzieży. W wielu dziedzinach drogowskazem będą też dla nas zapisy uchwalonej pod koniec ubiegłej kadencji strategii rozwoju województwa. Na dobre rozpoczniemy też wydatkowanie środków z funduszy europejskich dla Kujaw i Pomorza na lata 2021-2027 i odblokowanych wreszcie środków z KPO, na które wszyscy tak bardzo czekaliśmy. Przy tej okazji wspomnę również o rozpoczynającej się równolegle drugiej kadencji Młodzieżowego Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego, który wkrótce odbędzie inauguracyjną sesję. I na zakończenie. Nasze województwo sklejone 25 lat temu z wielu odłamków kulturowych o zróżnicowanych tradycjach i historii zyskuje nowego ducha, swoje genius loci. Bądź odważny, bo w ostatecznym rachunku tylko to się liczy, mówił do nas w przesłaniu pana Cogito Zbigniew Herbert. Bycie odważnym to także akt sumienia i akt wiary i krok, prawda, i krok naprzód we własnym życiu. Pamiętajmy o tym. Szanowni Państwo, wysłuchamy teraz za chwilę wystąpienia marszałka województwa kujawsko-pomorskiego, pana Piotra Całbeckiego. Zapraszam, panie marszałku. Myśmy to przepróbowali właśnie w ten sposób. Wszystkiego dobrego.